Dziś jeszcze lekcja, jak można wykorzystać telefon do szpiegowania. Poza nagrywaniem z ukrycia, co jest oczywiste, możemy spróbować zrobić zdjęcia z bardzo bliskiej odległości, nawet jeśli pozornie tego nie da się zrobić. Zazwyczaj, jeżeli byśmy chcieli zrobić na przykład zdjęcie tego znaczka telefonem, nie wiem, czy to będzie widać, ustawiamy sobie ostrość i tutaj możemy sobie pstryknąć i będzie widać napis. Ale co jeśli to zdjęcie będzie miało być zrobione z bardzo bliskiej odległości? Czy tu będzie coś widać? Jak wyglądają napisy? Przy bardzo bliskiej odległości trudno nam zachować ostrość i tak naprawdę zobaczyć ten najmniejszy napis. Co możemy zrobić? Spróbujemy, słuchajcie, zrobić sobie taką lupę. Co potrzebujemy? Kawałek czarnej kartki, w której na środku zrobimy dziurkę szpilką lub czymś ostrym. Dziurka nie może być za duża, tu będzie się skupiał nasz obraz. Potrzebujemy jeszcze dwie gumki recepturki. Powinniśmy do naszego obiektywu przyłożyć dziurkę, tak żeby była zaraz widoczna, sprawdzimy to, ale jeszcze przymocujemy sobie papierek gumką, żeby nam się nie przesuwał. Teraz tylko musimy trafić w obiektyw, co wcale nie będzie takie proste. Na razie mamy czarną plamę. Nie jest to takie proste. Jeżeli macie w telefonie dwa aparaty, to w jednym dziurka będzie większa. I teraz słuchajcie, co ja mogę... Obraz będzie lekko rozmyty, ale patrzcie, dzięki temu mojemu obiektywowi mogę właściwie bardzo blisko podjechać pod obraz i zrobić zdjęcie. Czekajcie, przesunę tak, żeby nie było cienia. I napis jest wyraźny.
Tylko problem polega na tym, żeby tą dziurką trafić w obiektyw aparatu. Nie jest to proste, ale nie poddawajcie się. Tadam!
Cześć, dzisiaj czternastego stycznia, dzień logiki. Specjalnie dla Was przygotowałyśmy kilka zagadek. Oto pierwsza z nich. Dlaczego ściany nie toczą ze sobą wojen? Druga. Ojciec Basi miał pięć córek. Ale, Kaję, Maję i Hanię. Jak miała na imię piąta córka? I trzecia zagadka. Co to jest małe, zielone i trójkątne? A czwarta zagadka?
Czwarta jest bardzo trudna. Pewien biznesmen leciał samolotem. W jedną stronę miał pełną walizkę. Nawet jak sprawdzano go na lotnisku, nie wykryto u niego żadnych jakichś substancji, które przemycał. Nikt go nie zatrzymywał. Ale jak doleciał na miejsce, okazało się, że walizka jest pusta i do tego mokra. Nikt nie wiedział, co się stało. On nawet planował oskarżyć linię lotniczą o kradzież. Jak myślicie, o co w tym chodzi? Dlaczego wsiadł z pełną walizką, a wysiadł z pustą i mokrą? Co on mógł przewozić?
Czekamy na Wasze odpowiedzi w mailach.
Powodzenia i udanej zabawy.